Nie jesteśmy krajem najdroższym, chociażby dlatego, że po prostu na więcej nie byłoby stać polskich klientów. Tymczasem no w końcu zeszłego roku, czy na początku pierwszego kwartału mieliśmy sto czterdzieści dwie karty SIM na stu mieszkańców. Oczywiście to jest fałszerstwo statystyki jako takiej, ale to znaczy w badaniach wychodzi, że w rocznikach powyżej piętnastego roku życia prawie osiemdziesiąt sześć do osiemdziesięciu siedmiu procent ankietowanych przez U K E, na przykład w dużych badaniach, ma telefony komórkowe. Widać, że to jest po prostu łączność powszechna. Dzięki temu, że taki jest poziom cen, to jest łączność powszechna. Z kolei w drugą stronę, dzięki temu, że jest powszechna, to operatorzy mogli zejść na dość niski poziom, tym bardziej, że od czasu do czasu wybuchały wojny cenowe. To jest zresztą bardzo klasyczne zjawisko w takich rynkach quasi-oligopolistycznych. To jest właściwie rynek oligopolu. Jest kilku graczy tylko, nie bardzo się zmieści więcej graczy w, z powodu takiej, a nie innej polityki podziału częstotliwości, zapoczątkowane jeszcze na początku, w końcu lat dziewięćdziesiątych i trudno ją teraz zmienić. Trzeba by przeprowadzić porządkowanie częstotliwości właściwie w całej Europie albo nawet na całym świecie, co jest zadaniem niezwykle trudnym, więc w takim układzie jak jest, na każdym rynku jest tylko kilku graczy. Widać wyraźnie, że to jest oligopol, ale oligopol odbierany przez konsumentów jako wolność wyboru i rzeczywiście no, w takim rozumieniu jest to wolność wyboru. Czasem w tym oligopolu któryś z operatorów się wyłamuje i rozpoczyna kolejną wojnę cenową, jak w podręczniku akademickim ustawia się nowa równowaga cenowa na niższym poziomie.